Witam serdecznie, witam cieplutko, moi drodzy. Garść ciekawostek, kawka, mam nadzieję, jest. Kim, a raczej czym był mechaniczny Turek, moi drodzy? Była to maszyna, która grała w szachy po prostu genialnie, bezkonkurencyjnie, rozgrywała partię po mistrzowsku. Taki stockfish tamtych czasów, wielcy tego świata, Benjamin Franklin, Napoleon Bonaparte, mierzyli się z tą maszyną, jak mniemam, przegrywali. E, mechaniczny Turek, tak to wyglądało, moi drodzy, z przodu, mechaniczny Turek tył, z tyłu. Jak się okazało później, jedna wielka mistyfikacja. To była maszyna, którą obsługiwał człowiek. W środku po prostu siedział tam koleś, który robił te ruchy wszystkie dźwigienkami. Ale jakim trzeba być świrem? Wolfgang von Kempelen. Tak wyglądał. <laughs> Co to w ogóle jest za ilustracja? E, on to skonstruował, przedstawił w tysiąc siedemset sześćdziesiątym dziewiątym roku tę maszynę. No, musiało być mega popularna, nie? Ale, ale w środku był gościu, który grał. Swoją drogą musiał być niezły, wybitnie musiał grać, skoro grywał wszystkich wokół. E, maszyna później została odkupiona przez Johna Mitchella. W ogóle dobry świr, kupił maszynę. Pytanie, czy z tym chłopem w środku, czy samą. W każdym razie później przekazał ją do muzeum, tam on czy ktoś inny w Filadelfii, i to muzeum spłonęło. Proszę kogo. Przypadek? Nie sądzę. Ech, nie no, żadne teorie spiskowe. Konstrukcja, nie będę wam tego czytał, ech, ale to, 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 to jest ciekawa sprawa. Wygooglujcie sobie, zapytajcie czata G P T o tym Turku, niech wam powie. Ręka mechanicznego Turka, człowieku. Chłop siedział tam w środku. Ojej, no musiał być odporny na te klaustrofobiczne jakieś tam lęki. W każdym razie ponoć jest na Chess kropka comie. Mat dziękuję. Jeszcze nie ma mata, bo jeszcze nie, nie zagraliśmy. Mechaniczny Turek, proszę jakogo. No to jedziemy. Mechaniczny Turek jest na, na Chess kropka comie. Możecie się sprawdzić. Jakie debiuty popularne były w osiemnastym wieku? No Sycyl na pewno. Dobra, zagram klasycznie otwartą Sycylikę. Zobaczymy, jaki wariant pójdzie. Konie F sześć, konie w końcu trzy. Najdorf. A, no to wiadomo. No to atak angielski sobie ustawimy. Zobaczymy, jak ten Turek sobie radzi. Hikaru widziałem, z nim grał. I wygrał. No to i ja wygram, nie? Jak Hikaru wygrał, to nie ma problemu. Dobra, atak angielski przeciwko Najdorfowi. Normalne rzeczy. Długa rolka i G cztery, G cztery i pewnie B pięć. H sześć nie jest dobrym ruchem. Tu trzeba jechać B, B, B pięć, B cztery. Marian się mądrzy. To nie jest dobry ruch. Nie no, chodzi o to, że wiesz, no H cztery, G pięć, tak? Yy, bo, bo taki jest plan. <clears throat> Skoczek do tyłu? What the... Ej. Dziwny ruch. O. Ja powinienem chyba to dalej pchać. Pytanie, czy ja nie stracę Hetmana mi tam nie przypnie na koniec. Odejdę, profilaktycznie można odejść na B. I jadę do przodu. Czemu ja się tak śpieszę? Bez limitu gram czasowego. Jasne, że tak. <laughs> No jasne, że tak. Pytania się rodzą. Gdzie ja mam odejść? Na D pięć?
I zbić na przykład hetmanem? Czy mam na E dwa odejść? Chyba odejdę na D pięć, wiesz? Chyba na D pięć odejdę, no. Wydaje mi się, że to jest dobry ruch. Coś to zbije. Chociaż nie wiem, czy pionkiem nie zbić, ale hetman wydaje się tu niezły, bo mogę zabić hetmanem i próbować jakieś G, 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 G sześć. Konia B sześć nie ma, znaczy jest, ale to zbije wtedy chyba. Zabił. O to otwierasz mi linię. No ja nie wiem, Turek, co ty kurczę? Piłeś coś? Pff, nie no, dobry ruch, normalny ruch. Skoczek bije i tyle, nie? Bęk! Skoczek bije, ja biję, on bije gońca, ja biorę D sześć. No, ja, ja otwieram wieżę, no nie, nie będę się modlił tutaj. Jakieś święcenia, święconki. Dobrze odszedłem króla, nie będzie bić z szachem na E trzy. Eee, no dobra, powoli. Możemy zabić i możemy wziąć tu później. Czyli ja zbijam. Policzę wariant, uwaga. Marian liczy wariant. Ja tu, on tu, ja tu, on tu. Nie może, bo tu traci. Jest jeszcze opcja, że to hetmanem palnie. Ja wtedy wezmę tutaj anyway. Bo F cztery grać nie chcę, bo to strata pionka. No oczyszczone mam dwie linie do ataku, więc pozycja jest lepsza na bank. Hm. Może od razu wziąć i oddać figurę? I wziąć tu? Biorę to. Biorę tego gońca. Pewnie koń zabije. Kuń! Kuń Kuniewski bije tutaj, wisi mu koń, on wtedy zagra tym skoczkiem gdzieś, ja wymienię hetmany. No i nie chcę grać końcówki, kurde, ja bez pionka w ogóle jestem, no zaraz odbiję, nie? Ale jak wymienię hetmany, to nie mam tego ataku, a atak jest merciless, nie? Hmm. Pytania się rodzą. Goniec E dwa po prostu? Goniec E dwa i po prostu przyjść wieżą później? Łasić się mam na pionki? Ale wtedy mógłbym kolejnego wziąć chyba. Czekaj. Nie jest tak, że ja biorę po prostu tu i tu? Nie, no tak, no mogę wziąć, bo jak wezmę tu i on odejdzie na przykład tu, to ja sobie biję wtedy tu. Wisi mu w... Nie no, słuchaj. Słuchaj. Normalnie do wzięcia jest, nie? No ja biorę tu. Ci wisi jeszcze z hetman. No kurczę, wygrana jest z Turkiem, mordo. Ja tu, on tu. Ale to ja wtedy zabiję tutaj. Jak on weźmie tutaj, to jeszcze wezmę wieżę. Oczywiście, że tak. Co ja w ogóle pitolę za głupoty? Przecież ja mam niepołączone wieże.
Musimy przejść do końcówki. Chyba że zagram agresywnie, że tak, oddam z szachem, przyjdę tu. A, guzik. Ale bez sensu. Bez sensu. W sensie jest okej, nie? Bo ja mogę po prostu zabić i tyle, nie? W sensie mogę nawet nie, nie, że zabić. Mogę goniec z E dwa zagrać i tyle, i gramy w szachy. A, i tak zrobię. No nie będę tutaj oddawał bez, bez przesady. <coughs> Przepraszam. <coughs> Najmocniej. Zawsze jakieś tempo mam. Mm. Dobra. Końcówka. Ja mam słabość na F trzy. Ja już kurde przekonany, że ja, ja biję, nie? <laughs> Ja, ja już przekonany, że ja tu biję, wiesz. Nie? Może goniec C dwa. Był na to czas w ogóle? Dobrze. Mm. Może konia rozprostować jakoś? Tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj coś. Nie wiem, nic to, nic to mi nie da raczej. Hmm. Jak wezmę tu, to mi walnie tu. A może bym zagrać tak i wtedy już wisi, ale wtedy zagranie tak nie może. No dobra, potem wisi ci tutaj, tak? Z tego co widzę po prostu. Okej. Wieżę zabieram z otwartej linii, ale... To mogę zbić i wziąć tutaj, ale on ma wtedy linię. No niby ma. Co ty Turek tam? Co Turek u ciebie? Ty, no nie, no tak zagram. On wtedy zbije, zbije. Pewnie, że tak zagram. Mhm. Okej. No to tu i tu, tak? No tego nie mogę stracić, bo tu wolnek będzie leciał później. Dobra, czas na konia chyba, co? Kunia! Jatiu! Jatiu. Słabość mam. Może królem warto wejść do gry już. Na przykład podejść sobie, wiesz. No król w końcówce dobry jest, nie? No bo co? Tu, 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 tu. Nic mi się tu nie dzieje. Koniec taki trochę poza grą. No jeszcze poza grą, ale... Mm. Idę królem, człowieku. Nie zapłacił za to. Idę królem do gry. Król do gry. On też. Ja też. On też, ja też. Pum, pum, pum.
Ja tu i on może wtedy mi zbić tu, bo jak ja zbiję tu, to on mi da szach. Aha. Good point, my friend. Zbicie wciąż jest kuszące. <laughs> Z dupy. Dobra, koniec bez gry. On, on jest jedyną figurą, która tu nie gra, więc ja przykryję te pola i wtedy będę już chciał coś, nie? Mhm. On tu ma prze-, przewagę. Przewagę. Dobrze. Co dalej? Tu nie, tu nie, tu zagramy sobie. A wtedy zagra tak, ja tu. Żebym tu wieżą się nie zagalopował. Dobra, on odpuścił, przerzuca konia tam i tam i tam. No tu zagram, no. Ja mam lepszą wieżę. On będzie chciał wymienić wie? Nie, no nie może wymieniać, ja gadam do głupoty. Dobra, odejdę, no cały czas grożę tu, więc podejrzewam, że po tym on może tak zagrać. Czekaj, ja tu, on tu. Ja let's say tu i on wtedy tu. Kurwa, przegięcie. Jest przegięcie. Okej, tak zagrałeś. No nie chcesz oddać pionka, logiczne, nie? Dobra, jest okej. Teraz pytanie. Wieża jest spoko. Goniec też jest chyba spoko. Konia poprawiamy. Na wymianę mam grać? Czy ja chcę tak grać? Jest szansa, że mogę chcieć. Pum. A może napaść na pionka? Co myślisz, mordo człowiek? Może plan przestawienia konia gdzieś tu, kurczę. No on też musi poczekać, w sensie on nie ma dobrych ruchów na razie, wydaje mi się. Jakiś tam... Czy ja chcę tu przede wszystkim? Pytanie numer jeden. Nie wydaje mi się, że to była przewaga. No tu mam stępem ruch, nie? Goniec jest niezły. Niezły? Słaby jest goniec. <laughs> Dobra, poprawię tego gońca jeszcze. Okej. Mhm. Tego nie skumałem, że ty możesz też usprawnić swoje figury, nie? Dobra, ja zagram tu.
No chyba... Mhm. Ja zbiję, on zbije z szachem. Ale ja podejdę tutaj. No i się zaczyna teraz, kurde. Kurde balans. Tu odejdę, to stracę tu, tu odejdę, to stracę tu, ale najpierw... No chyba zbić muszę. Chyba muszę zbić, panie absolwencie. Chyba muszę to zbić. Teraz tak, po biciu tutaj on zbije z szachem, ja podejdę. On da szacha, ja się zasłonię. Końcówki z botami to, to człowieku. To już. Nie skumałem w ogóle, gdzie on może chcieć iść, nie? <laughs> Po co? Po co? No nic, no muszę to zbić. Podejrzewam, bo coś stracę. Coś stracę. W sensie podejrzewam, że jak zagram tu, to on zbije, ja odbiję, on wtedy weźmie tutaj. Jeszcze raz ten wariant. Tu, tu, let's say tu. Z szachem nie masz wejścia. On jak da szacha, się zasłonię. Idziemy w to. Aha, takie masz odejście po prostu. A nie, no to słuchaj. <laughs> Możesz wrócić i mnie atakować tu. Wypunktuje mnie, kurczę, bele. No. Niestety. No odejdę z podbicia, nie? Zbiję tu. I ma wolne pionki. Eee, nie tak to miało być, nie tak to miało wyglądać. Franek. Nie tak to miało Franco wyglądać. Franco, kurczę. Kurczę, dziadek, tu mi będzie atakował. No muszę tak odejść, żeby też szacha nie dostać. Bo po co? Bo po co? No będzie źle, bo już widzę, że już widzę, że mam tu przeciągi jakieś. Królem tak pasywnie. No, pasyw, pasyw, agresyw, człowieku. Jeszcze dalej. Jeszcze chcę kolejne pionki. Ja tu, ty, tu, o Jezus, mnie zajedziesz. Trzy wolniaki będziesz miał, to już przesada jest. Dobra, tu. Mhm. No nie, źle rozgrywam tą, tę końcówkę. Z dupy już rozgrywam. Teraz muszę pilnować tu. Nonsens. Mam jeszcze taki ruch. Pion za pion w tej redakcji. Może. Może. Zaraz mi jeszcze mata da. Mateusza.
Czek! Tu mogę zagrać. <laughs> Po co? Nonsens. No nie mam zbyt jakoś wielu ruchów, nie? Przyznam szczerze, że nie wierzę. Myślę o szachu, tylko szach to jest to. Ten koń ma krótko. Krótki jest ten koń. Nie będę dawał szacha, bo on nic nie da. Tak zagram, ale to wtedy muszę niańczyć skoczka, który nie ma ruchów. W sensie tak i tak i co ja będę grał później. No muszę koniem ruszyć, no. Nie ma, to nie ulega wątpliwości. A koniem mam tylko, nie chcę go niańczyć, więc muszę nim zagrać tutaj. Metoda, kurczę, tu nie mogę, bo podwiążę. Metoda takich ruchów typu, typu z dupy. Dobra. Aha. Super. I teraz tu, tak? So painful. Nie no, końcówki do bani, wiadomo. Ale była lepsza. Aż boli, boli. No grozi mat. Wszystko źle. Nie widziałem w ogóle tego ruchu, nic nie widzę. Nic nie widzę. Teraz tu. A, czek. A, matka światowa. Nie no, mechaniczny, kurczę, w końcówce żeś mnie wykończył. Ale poćwicz debiuty, nie? Nie no, wiecie jak jest. Trudno się z tymi botami gra te końcówki. Pięć błędów zrobiłem. Na tysiąc dwieście zagrałem. A nie, no to spoko. A on na tysiąc trzysta? O co tu chodzi w ogóle? Co to za rankingi są popieprzone? Nie no, początek był super, no szedłem, kurczę, jak zły, nie? Zobacz, zobacz tutaj. Wszystko dobre, wszystko dobre. No czułem, że to jest nice. No i tu nie bije się na D sześć, bo właśnie to, no, przeoczenia proste, bo jest wieża bez tego. I goniec, podejrzewamy, goniec E dwa jest spoko. Goniec E dwa jest spoko i wtedy tu już wisi, nie? Mam plus dwa, nie? <laughs> A plus dwa mam, człowieku. I normalnie kasuję sobie teraz. D sześć, ale najlepszym ruchem jest w ogóle wieża D dwa. Boże, hetman. Wszystko proste silnikiem, nie? Mm, tak. Ruchów to tą samą wieżą. No to też jest przyjemnie. Przyjemna pozycja. No i ten to jest pewnie... Tu najdłużej chyba myślałem, a najgorzej zagrałem. Pewnie, że tak. No i tu przejął inicjatywę, nie wiedziałem, że ten koń się tam rozgrywa. Tego gońca zostały... No niby jest zero. Do tyłu niedobrze. Jak to mawiają. No i tu finalny chyba błąd w tej wersji, w tej wersji, bo on przechodzi królem i szykuje to. Muszę odejść skoczkiem, wydawałoby się.
W ogóle tu i tu. Wieża tu i tu. Powtarzam ruchy jak debil. Nie no, trudny bot. W sensie on ci daje przewagę, masz, masz tam i tylko musisz to wykorzystać. A nie, no to słuchaj, masz plus dwa. Plus dwa nie wykorzystałeś, stary? No, każda szansa. Dasz mu tylko tyle. Wepcha się tak ten, ta łapaturka się wepcha od razu. Kiepska partia. Końcówka jest bardzo słaba. Tu bardzo precyzyjnie trzeba grać. Bardzo. Wieżą zbić. Może to lepsze było. Huk wie. Huk wie, tutaj cały czas król jest słaby, nie? Bo takie podejście królem, trzeba było tym królem odejść gdzie indziej, nie pasywnie. Tutaj trzeba było królem odejść, na prawo pewnie. Czekaj. Eee, skoczek sto ruchów zrobił i dobrze stanął. I, i nie tu, tylko pewnie tu. Teraz odejść królem? A, nawet wziąć tu nie bać się, bo nie ma odsłony strasznej. A nie, no to wiadomo. Kurczę bele. No. Nie pasywnie królem, bo tu wiadomo, że matki będą cały czas. Jakieś ma macki. Macki siatowe. No, no, tu z szachem zbić. Jeszcze tu się trzyma poza, człowieku. Król H osiem. Trzyma się poza. Koń ładnie blokuje. Wieża G osiem na mata. I teraz B trzy, tak? C trzy. Nie mogę grać nigdy B trzy, bo on... No nie mogę grać nigdy B trzy, bo jest to. Nigdy nie mogę zagrać B trzy w ogóle, nie, nie. Furtka na ślepo. Zapomniałem o tej jednej z prostszych siatek patowych. Dobry ten Turek, kurczę. Znaczy w końcówkach mocny. Bo jakby tak się przyjrzeć końcówce, to patrzcie na jego ruchy w końcówce. Czekaj. Najlepszy, najlepszy ruch. Naj... Dobry. Najlepszy. Dobry, bardzo dobry. Bardzo dobry. Dobry. Najlepszy. Niedokładny. A nie, to przepraszam. Najlepszy. Znowu niedokładny. Najlepszy, najlepszy, najlepszy. Podejrzewam go o grę silnikiem. Tak wam powiem. Coś mi śmierdzi.